Dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w SpongeBob Kanciastoporty. Yy, tutaj chciałam wam powiedzieć, że w sumie mamy już pięćdziesiąt łopatek, chociażby dlatego, że udało mi się zdobyć łopatkę, która była na tym wiadrze. Okazało się, że mamy możliwość tutaj strzelania, yy, które pozwala nam odblokowywać te guziczki.
Pozdrów twojego bańkowego koleżkę.
Tutaj musimy tylko wycelować w to w miarę. I trzy zielone odblokowały nam tutaj trampolinę, która pozwoliła nam wskoczyć na to wiadro. Plus dodatkowo wskoczyć do muszelki, gdzie dostaliśmy tak jakby szóstą parę majtek, więc tak jakby też em, mamy troszeczkę więcej życia. A dzisiaj odblokujmy sobie kolejny etap. Jest to las wodorostów.
A oto las wodorostów. Ciekawy teren pełen interesujących miejsc. Oczywiście pod warunkiem, że się nie zgubicie.
Ulala. Dobra, widzę, że tutaj sobie możemy... Wow, sprężynki.
Au!
Ojoj, ej, nie zauważyłam tego. Mogę to... Nie mogę tego pokonać? Tu mnie z plaskacza bije.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Niemiłe. Widzę, że tu mamy nowych przeciwników, więc wypadałoby tutaj też się zapoznać z nimi w miarę na tyle, co by nas nie pozabijały. Okej, zbierajmy wszystkie te elementy.
Bogactwo!
Jesus, jakie tutaj są busze. Czy ja tu mogę nawet w takich tych laskach chodzić? Okej. To mnie tam nie uderzaj, listku. Dobra, udało nam się wskoczyć na górę. Zbierajmy te elementy wszystkie oczywiście. No nie spodziewałam się takiej ładnej lokacji. Dobra, co my tu mamy? Robotów trochę.
Stoisz przed Sponge-Minatorem.
Okej, tu jest jakieś tajemne przejście? Nie.
A gdyby to tak w ten sposób właśnie.
Nie ma to jak zapach bąbelków o poranku.
Okej, tu widzę, że przyda się Patryk.
Pachnie jak zwycięstwo. Uhu!
Tam jest jakiś guziczek. No lepiej, żebyśmy my się tutaj nie pogubili. Z tym, że tak, tu widzę piękną możliwość na zdobywanie dużej ilości punktów. Super ultra combo. O, nawet dostaliśmy dodatkową skarpetkę.
O rety, Patryk na pewno chciałby mieć to już z powrotem. Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Okej, ja tak tutaj sobie chodzę, ale mam nadzieję, że mnie tu nic nie pogryzie. Tak jak te, chociażby tamten kwiatek, który mnie tym listkiem tak dziabnął nieprzyjemnie. I nie mogłam go nawet pokonać. Okej. Co my tu mamy? Pani Puf. Wygląda, jakby tutaj jacyś yy, harcerze byli. Dobra, tych nie lubię. Okej, mam nadzieję, że są już raz na zawsze pokonani. Tu jeszcze mamy galotki. Okej, tu widzę, że jakoś można wskoczyć, tylko pytanie jak. Tylko teraz, czy ja tu powinnam się zmienić na Patryka, czy jednak mimo wszystko z SpongeBobem spróbować porozmawiać z panią Puf?
Cześć, pani Puf. Nauka jazdy nie odbywa się dzisiaj tutaj, co?
<laughs> Nie, SpongeBob. Dlaczego pytasz? Myślisz, że zorganizowalibyśmy zajęcia tutaj tylko po to, <laughs> żeby cię uniknąć? Ja, ja po prostu zbieram gałęzie na zimę.
<laughs>
Tak, tak jest.
O, mogę pomóc? Mam oficjalną odznakę za zbieranie gałęzi.
Właściwie to możesz mi pomóc w czymś innym. Pojawiły się te roboty i wszyscy uczniowie, znaczy się biwakowicze, uciekli prosto do lasu. Zanim wróci strażnik, ktoś musi sprowadzić ich z powrotem.
Pomogę ich znaleźć, pani Puf. Jestem właściwą gąbką na właściwym miejscu.
Dziękuję, SpongeBob. Dostaniesz ode mnie jakąś miłą nagrodę, kiedy znajdziesz wszystkich.
Okej, no gdzieś tam przy okazji będziemy ich zbierać. A co to? Ej, co tu się stało? A, jeszcze jak podskoczyłam, to yy, zdobyłam dodatkowy punkt. No dobrze. Zatem tak. Zastanawiam się, czy iść dalej, czy tutaj się skupić na tym etapie tutaj z Patrykiem, bo... A zobaczmy, o co tutaj chodzi. Gdzie ja tu mogę rzucać?
No zastanawia mnie to, gdzie ja to mogę dorzucić. Ten guzik jedynie mi tak się rzuca w oczy, ale nie widzę żadnego znacznika, żebym to tam mogła...
Sporo mamy tego noszenia.
No jak mam być szczera, to tylko ten guzik zwraca moją uwagę. Ale ja tego tam nie dorzucę. Myślę, że jak przejdziemy mapę, to najwyżej się nad tym zastanowimy bardziej. Dobra, ja tu mam checkpointa. Hejka. Dobra, roboty. Aż ty malutki jeszcze. Zastanawiam się, czy tutaj gdzieś będą jakieś poukrywane złote łopatki, ale nie wiem, czy to nie jest tylko moja... Ej, w sumie jakbym tutaj miała Patryka i ewentualnie mogłabym sobie podłożyć tego arbuza do doskoczenia. A myślę, że z czasem nam się wyjaśni ta sytuacja. O, tu jest jeden harcerzyk. Tylko jak tam wejść do niego? Z tej strony raczej ciężko. Ja go muszę dotknąć, czy, czy jak to wygląda? Nie ma opcji, żebym tu doskoczyła. Mi się raczej Sandy przydała. Nie mogę w niego strzelić, żeby spadł?
SpongeBob do bazy. Zaczynamy odliczanie.
<laughs> Nie wiem, czemu ja wcześniej w ogóle nie zwróciłam na to uwagi, że mogę sobie strzelać. No ale myślę, że na pewno w bardzo duży sposób by mi to ułatwiło grę, ale no czego się nie robi. Chociażby teraz, nie? Patrzcie. Ej, nie pokonało go. Hm, no cóż.
Świeży jak powiew wiosny.
Może nie do końca to działa w ten sposób.
Zbyt ładne.
Okej, tu u góry jeszcze mogłabym Patrykiem coś zdziałać.
Nie wytrzymam.
Przestań mi tu wypuszczać te pieski. Czy co to tam tak działa? Okej, tu są tak, małe laserki. Hejka. Dobra.
Sam raz na mnie.
A, tutaj trzeba maszynę rozwalić, żeby mi nie natworzyła nowych stworków.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
O, patrzcie, łopatka. Oj, jelly. Dobra, mamy łopatkę pierwszą. Tu jest jakieś przejście na bagna wodorostów. A zobaczmy sobie. My jesteśmy na, w lesie wodorostów. To jest laboratorium kubełku pomyj, a to tam jeszcze nie mamy możliwości przejścia. Tu jest cmentarz latającego Holendra. A, zwróć Patrykowi dziesięć skarpet. A, w sumie chyba nawet tego nie robiliśmy. A tutaj? Yy, daj panu Krabowi trzy tysiące błyszczących przedmiotów. A, czyli my to powinniśmy oddawać, żeby dostawać jeszcze łopatki. Okej. Czyli chyba będziemy musieli się jeszcze przejść do Patryka i do pana Kraba, żeby uzyskać jakieś punkciory dodatkowe.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Myślę, że to nam sporo ułatwi. Okej, tu widzę, że jakieś przejście jest, ale czy my tutaj się w jakikolwiek sposób przydostaniemy gdzieś? Tam jest skarpetka, tu jest kolejny harcerzyk. Dobra, ja tu chyba powinnam Patrykiem chodzić, wiecie co? Coś mi się tak wydaje, bo tam jest ten lód. Chociaż nie wiem, czy SpongeBob też nie może z niego korzystać. Ale tutaj jest też bardzo dużo tych arbuzów, więc na dobrą sprawę wolę być już Patrykiem, bo w sumie nie mają na tyle różnych umiejętności, jak na przykład Sandy. Chodźmy Patrykiem. W razie co, jak będzie trzeba coś rzucić, to najwyżej po prostu rzucimy. Ja bym sobie tam teraz zeszła na dół i zamroziła tę wodę i zobaczymy, co nam to da. A potem się przedostaniemy na te bagna. Dobra, tutaj są jedne majtki. Czy ja tam doskoczę? Nie powinnam tutaj zejść?
Ała!
Oj, ty niedobry.
<laughs> Robot robi boom!
Nie wiem, czy teraz się nie wkopałam, bo ja tutaj wskoczyłam i tak w sumie... Patrzcie, tam jest jakiś guziczek. A, nie zauważyłam tego w ogóle. My się tam jakoś musimy dostać. Tu jest guziczek. A, chyba że ja tym arbuzem muszę go tutaj rozwalić. Po to jest ten arbuz, czy nie? Też nie, do arbuza to daleko. O co z tym chodzi? Taka ciekawostka. Tutaj w to nie rzucę. Czy tutaj są jeszcze jakieś zagwozdki? Bardzo ciekawy poziom, muszę wam przyznać. Ale ten arbuz na pewno jest do czegoś potrzebny, to nie podlega wątpliwościom, tylko w, w co ja mogę nim rzucić? A, może mogę go sobie tutaj przyrzucić, żebym mogła po nim wskoczyć na górę? Nie, to i tak będzie za wysoko. Hmm. Coś tu jeszcze na pewno można zrobić. Chyba że ja po prostu jak będę przechodzić ten poziom...
Portki SpongeBoba chyba na niego nie pasują.
No nic, spróbujmy tutaj doskoczyć. Dobra, udało się. Z góry się udało. Podnieśmy to i zobaczmy, gdzie ewentualnie byśmy mogli tutaj doskoczyć. Tylko co nam to dało tutaj?
Ile jeszcze mam ich targać?
Pytanie za sto punktów. Nie, to musimy bardziej rozkminić. Tu jest guzik. Okej, dobra, czaję. Wydaje mi się, że chyba dam radę tu doskoczyć po tym listku, co? Dobra, zróbmy... Oż, nie, nie tak miało to wyglądać. Zobaczmy, czy uda mi się tutaj doskoczyć. Tak. Yeah. Tylko jak ja teraz wrócę?
Okej, dobra. Na tej zasadzie. Ej, ale teraz ta kratka opadła. To jest jakaś grubsza sprawa. Jak to trzeba zro-, Oj. Jak to trzeba zrobić? No ej, wskoczyłeś poprzednio. Nie, bo mi się utopisz. Patryk! No way. Miałeś tam wskoczyć. No ale wskoczyć się tam na pewno da.
Dostaniemy teraz lody.
Oj, tutaj mi teraz Patryk nie jest potrzebny. A raczej przydałby się SpongeBob. Pokonania tych robocików.
A masz!
Chyba że pójdziemy najpierw do tych wodorostów tam dalej i zobaczymy,
Au!
co nam to da. Może coś nam się tutaj dodatkowo odblokuje.
Świeży jak powiew wiosny. Uuu, błyszczy!
<laughs> Te robopieski są śmieszne. Dobra. Machina rozwalona. I zobaczmy, co się kryje tutaj. Jest tam na pewno łopatka. Hej, jak mam cię chwycić? Aj, aj, aj. Dobra. Czy tu jest jakaś zagadka? Wciśnij ten przycisk, aby zresetować kamienie tiki. Dobra, ja sobie otworzę tutaj kartonik.
Hej, panie Krab!
SpongeBob, pomóż mi znaleźć Patryka. Mam zadanie, do którego chyba się nada.
A, czyli jednak mimo wszystko Patryk. Dobrze, że mamy tutaj możliwość zmiany.
Bo jakbym się musiała cofać, to byłoby trochę smutno.
Ej, panie Krab, co tu robisz?
Ahoj, Patryk! Próbuję zwrócić trzy kamienne tiki na ten piedestał, żeby się dostać do wodorostowej jaskini za mostem. Mogą tam na mnie czekać klienci. Widziałem trzy tiki rozrzucone po okolicy, ale mój stary łeb nie wpadł na pomysł, jak przynieść je z powrotem.
Mogę spróbować?
Pewnie, czemu nie? Chętnie się pośmieję. Jeśli dasz sobie radę, czeka na ciebie złota łopatka.
Ojej, panie Krab, zobaczę, co da się zrobić.
Okej.
O!
On mi tu będzie teraz przeszkadzał. Okej, jeden załatwiony. Lola, tu jest cichacz. Nie, rzuć w cichacza.
O!
Dobra. Może inaczej to zrobimy. W takim razie w sumie nie mamy wyjścia.
Karibu!
Dobra. Jest okej. Ha, co teraz?
Czysta jak łza.
Czemu nie chcesz tam doskoczyć? Nie chcę? Okej, dobra. Nie to nie. Rozumiem, że nie mam tutaj możliwości manewrowania. E, jeden tiki jest tam. Tylko w jaki sposób wtedy tam doskoczyć? A, czyli na tym listku. Okej. Czyli też nie tędy. Nie, no tylko tędy mogę. Hmm. Tam jest też lodowa kostka. O nie, jak stracę życie, to muszę od nowa.
Ała!
Trochę niefajnie. Ciebie fajnie było tu pokonać.
O, jeszcze, jeszcze! Ale lśni, ale błyszczy!
Dobra, jestem. Wciśnij ten przycisk, aby zresetować kamienne tiki. Czyli co mi to da? Nie mogę go wrzucić do kartonu? Hmm. Dobra, pytanie za sto punktów. Jak ja mam teraz z tego zeskoczyć? Bo tak trochę chyba utknęłam. No, trochę szkoda. No nic, musimy stracić życie, niestety. Mam nadzieję, że nie odrodzę się na tym liściu.
Dobra, co teraz?
Okej. Eee, czyli tak, jeden mogę sobie rzucić. Jak ja mam przynieść ten, który jest tam z boczku? Dobra. Tędy jeszcze nie szłam. A, tutaj w drugą stronę było można jakoś przejść. Bo stąd przyszłam. A jak się tam dostać? Gdzie jest ten okrągły? Kurczę, tu jest tyle tych liści. Aj. Ciężka sprawa.
Ej, co to było? Twardy jak skała.
No tak. Tutaj mam odblokowane. Więc no ja go mogę w jakiś sposób wziąć, tylko jak mam go zabrać z powrotem? Nie mogę z nim skakać. No chcę go jakoś przemycić, ale <laughs> nie mam pomysłu na to. Tiki, musimy razem wskoczyć. <laughs> Nie chcę dać się oszukać. Hmm. No powiem wam, że po prostu zagadka konkretna.
Nie, no naprawdę, no strasznie mnie to zastanawia. Jak mogę go zabrać stąd? O nie, zniknął. A, okej, dobra, jest. A, bo chyba, że jak ja go gdzieś źle dorzucę, to może wtedy on... Mogę go zresetować. Patrzcie, no ja chyba mogę tylko tędy tutaj iść.
Ała!
O nie, Tiki! Dobra. Czaję motyw. Niestety trzeba to zrobić w ten sposób. Zostawcie mnie, pieski. A nie, to nie tędy. Nie chcę rzucać. Połóż się, zostań tutaj, dobrze. Dobra. Uciekaj mi stąd, panie. O, znalazłam jednego.
O, to robi bum. Uuu, drewniane prezenty.
Dobra, mały.
O wiele lepiej.
Jeden znaleziony, rozumiem. Jak to wygląda. Tak, jeden, jeden jest odnaleziony. Ja z tymi tiki nie mogę biegać. W sensie biegać mogę, ale nie mogę skakać. No nieźle. Nie wiem, czy ja mam z nimi po tych listkach się tylko i wyłącznie przemieszczać? Tu jest guziczek. Dobra, ej, Tiki, weź zostań. Zostań tutaj. Patrzcie. A co robi guzik? A, czyli to jest znowu ten, który otwiera... Ale ja nie mam pojęcia, gdzie to teraz było. Jest, patrzcie, łopatka.
Orety, orety, orety!
Doskonale. Chyba lepiej być nie mogło, co? Ha, fenomenalnie.